Witam bardzo serdecznie z tej strony maplo, tu widzimy voodoo i dwa botki. Jest to już trzecia z kolei mapa kampanii Dark Carnival, Karnawał Śmierci. Jest to kolejka, tak? No jakoś tak to było. No to i zaczynamy. No Chargera słyszałem.
No, jesteśmy w połowie kampanii, także już niewiele zostało do ratunku.
O.
Boże, ale bossów tu dzisiaj przesadnie dużo.
No! Jezus, jaki głupi zombie. Znaczy no. Klaunik.
Za dużo tego syfu. Dobra, czysto.
Mm, mogłem sobie shota wziąć.
Dobra, idziemy wentylacją, nie?
Czego tu? Chodź tędy.
Ja idę wentylacją.
Czekaj, bo tu są pilsy. O, i co to jest? Apteczka. Czekaj, uleczę się. Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
No wentylacją poszedłem, jest szybciej.
Poczekaj! Patrz, gdzie my jesteśmy.
No ja na razie tylko czyszczę te pomieszczenia, nic tu nie ma na razie. A bo dobra, jest, chowam się. Ej, chodźcie tu, bo to jest ciemno i nieprzyjemnie.
No tam. Przeżyjesz. Jest jakaś broń do walki wręcz.
Wyjadę drzwiami, nie będę się pchał znowu przez wentylację. I uważaj na tyły.
Mm, widzę. Gdzieś Spitter jest.
No, na mnie jest Jackie.
I Jackie. Oj, nie widziałem. Dobra. Mm, gitara. Lepsze to niż nic.
No, nie ma na razie co wybrzydzać, jeszcze będzie pełno miejsc na...
Uzik.
Znajdziemy eku. Nie, ja na razie podziękuję, super mi się gra z pasem. Tylko przydałoby mi się do niego ammo.
Mm, smoker tu jest.
Mhm. No spoko, we dwóch na smokera lightowo się idzie.
No właśnie, uważaj.
Dobra, drugi pistolet.
Nic.
Sto. To idziemy na górę.
Tu coś jest? Tu nie kopana.
To co? Jumpimy. No, go.
Nic. Co tak czysto?
Dziwny spokój, a zaraz będzie tank.
Charger.
No ale tu zawsze przy, przychodził tank.
Po lewo.
Tylko że zawsze do tego momentu miałem już spokojnie Mołotowa.
Przecież ja mam gitarę, po co? Albo coś. O, Hunter gdzieś tu jest. Oj, chciałem go zabić.
Siedem pocisków i no.
Kałach.
Mów, że tu jest ammo. Dobra, biorę kałacha.
O, słyszę witch.
To poczekaj, nie rób tego co ostatnio.
Witam. Co masz na myśli?
No weź... Weźmiemy ją razem. Z dwóch stron. A, faktycznie już mi te...
Czekaj, bo ona jęcza, nie wiem gdzie jest. Czemu tu? Plisy?
Zgaś, zgaś latarkę, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. O, Charger na mnie biegnie. Ale dekiel.
E, już biegnę do ciebie. Gdzie ona jest? Wiesz?
Nie, ja, nie, czekaj, ja się muszę przyleczyć, dajcie mi chwilę.
E, kałach i pilsy.
Ej, co, coś mnie dusi, ej, momencik. Smoker mnie przedusza, dzięki. Dobra, horda leci. Ale większość się zabija, spadając z dachu. Zombie są głupie.
Dobra, chodź. Pewnie gdzieś będzie siedzieć na... O, jest, Peter.
Jest witch.
Oje, a, co nie mówisz?
No mówię, jest witch.
Przestraszyłem ją.
Gotowi? Dobra.
Bardzo głupia pipa.
No, botki, to czego się spodziewasz? No, tu jest znowu kałach, ammo.
No. Ciśniemy.
No, ja z pistoletami już lecę. Bo tutaj nie ma wielu zombie.
Ała. Kurde, nie było żadnej adrenaliny, ci powiem. Dobra, włączaj.
Mm-hmm.
Mhm. Fast. Mm, Jokeja słyszałem. O, jest. A, pomocy. Dzięki.
No, by samemu biec tutaj to nie jest zbyt przyjemnie.
No, to był latający zombie przed chwilą. Leciał sobie. Żeby Spitter nie zwrócił. Yy, nie Spitter, tylko Smoker, kurde.
Dobra, gonią nas zombie.
No tam, trzy zombie. Czy jakoś tak.
Dobra, ta już, ta za mną nie ma już głowy.
O! Spitter zginął. Kolejka go przeleciała. To znaczy przejechała.
A tu jest jeszcze jeden spitter.
Wiem. Właśnie coś się tak dziwnie złożyło. No, nie, nie.
Za dużo tego syfu coś. Dobra, botkami się nie ma co przejmować, bo...
Tarczę.
No, weźmie ciebie, jak już nie mnie.
Ej.
Ratował ci. A.
Jakie głupie te boty.
Przez schron, także spokojnie, ammo nie trzeba oszczędzać.
To jest kolejny spitter.
Jest, boty za nami. I za dużo ich coś.
Szybko. Jest, dobra, wyłączyłem kolejkę.
Trzeba sobie zabi zabiję z orzeszka. O.
Mm, podpalające ammo. Weźmiemy na następną. Ej, ktoś mi... Dawaj moją apteczkę!
No tu już jest schron.
Ale to była moja apteczka. Co ja teraz zrobię?
No wiem, ale leżałam przy moich nogach. To.
No bo żeś podszedł.
Nie Maruś, ty masz cały stos.
Po co się leczysz?
No co, botom będę zostawił? Przecież mam siedemdziesiąt H P, o.
Ja mam osiemdziesiąt osiem.
Wolę czuć, wolę czuć się pewnie. Dobra, to chyba na tyle, nie?
To by było na tyle. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję.